Tak, zaczyna się wielka rocznica FNAFa, a dokładnie dziesięciolecie, gdzie dostaniemy naprawdę dużo rzeczy, ale dzisiaj się przyjrzymy książce, którą dostaliśmy za darmo, interaktywną książkę VIP, którą naprawdę polecam. Więc dobra, dzisiaj opowiemy o niej, więc witam wszystkich i zaczynajmy! Pierwsza rzecz, jaką powiem, książka jest kanoniczna i dzieje się podczas prawdopodobnie początków Pizzaplexu. Żeby nie było, żeby to było wyjaśnione, bo mogą się pojawić osoby, że ta książka jest niekanoniczna. Ale tak tylko powiem, że jest naprawdę w porządku. I naprawdę Scott jednak umiał lepiej pisać niż typu Słodki Angel. Też można powiedzieć, że jest to książka, która no jest naprawdę jedną z najlepszych, no bo jest po pierwsze za darmo, a drugie też, że możemy po prostu sobie ją przeczytać jako e-book, chociaż to można powiedzieć, że możemy zaliczyć taką cenę główną, dobrą i złą, bo jednak trzeba zapłacić. Umarłem dosyć szybko, tak powiem, bo umarłem po godzinie. I można powiedzieć, że to jest naprawdę trudne, ale jak chodzi o fabułę, to mamy dwóch ziutków, którzy dostają bilety od tej głupiej świni, i która nielegalnie w sumie ich tutaj sprowadza do Pizzaplexu, żebyśmy mieli nieskończoną zabawę. Jak pewnie wiecie, to jest zły pomysł. Ale wiecie, darmowe żarcie, najlepsze. Pizza Freddy'ego Fazbeara. Też książka jest denerwująca. Jak też myślicie, że powiem wam zakończenie, to nie powiem. Ciekawe jest, polecam inne filmiki, ale jak chodzi o prezent na taką rocznicę, to naprawdę jest jedną z najbardziej porządnych książek. Jak to mówiłem pewnie trzeci raz. Jest naprawdę wkurzająca, ale ta głupia świnia to jest najbardziej wkurzająca. Porywa ci jeszcze twojego brata. Bez nielegalu, nawet mówi, że obserwowała nas cały czas. Jest to ta głupia świnia naprawdę podejrzana, jak ci porywa brata i jeszcze musisz dzwonić do matki i dostajesz od niej opieprz, bo jest w spa i dostajesz karę i dostajesz game over. To jest chyba ostatnie słowa, jakie ja chciałem powiedzieć tu. Życzę wam miłego dnia. Dzisiaj, jak to nagrywam, chyba jest wywiad Scotta z Dawko. Niech Fryderyk Fazbear będzie z wami i nie wiem co, pa.